Deviljho! Chodź tu. Devil. Kici, kici! Chamie. Najgorszy. Wredny. Tak, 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 ja wiem, ja wiem. Mhm. Tak, ja wiem, ty jesteś zły. Mhm. No, ja wiem. Raz, dwa i w łeb. Ja wiem, Deviljho, ty jesteś zły, podły, ogólnie niszczyciel ekosystemów i tak dalej. No, ja wiem. O, i od razu się enrage'ujesz po jednym upadku. Bo jesteś tak agresywny, ja wiem, no. O, nie sądziłem, że to wejdzie. <clears throat> Jak mam być szczery. Ale spoko. Hmm. Może zrobię tak. I zrobię tak. Daj mi dwójeczkę, mordo. Nie bądź żyła. Nie bądź żyła. Dziękuję. Eee. Po co ci ten brew? Ła. Chodź, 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 chodź. Tu mam trapa już gotowego. Przez mojego kolegę. Cyk! O. Trochę to kąsa, ale... No, do przeżycia. Mam czasówkę, więc spokojnie mogę sobie na takie ryzyko pozwolić. O, tym bardziej, że trapper mnie jeszcze trochę healnął. Dobra, to jest Deviljho, więc to jest zwalista, więc nie chcę aż tak za często skakać po nim. To bardziej wolę właśnie się przetrzymać, bo on ma ten zwalistę, mają ten skok taki, że nawet jak przeskoczymy na inną część ciała, to stracimy kondycję.
Jeszcze mi kloka zużył ham. Chce mi się wracać? Nie, nie chce mi się. Ale tak, walnijmy sobie jeszcze raz to. Aha, ja w ogóle teraz nie mam defa przecież, bo on mi ten rzucił debuff. Więc też to e, mega pigułkę. Tam miksturę straciłem. I idzie w ogóle do nas Diabla. To będzie zajebiście zabawne. Ała. Ja pier... Kurde, no musiałeś tupnąć. Odpaliła się Diabla. Mam ogólnie przerąbane, nie? Okej. Połamało ją. Ja dostałem za to punkty. Czego chcieć więcej? Kurde, wykorzystałbym jakoś tą Diablę. Będzie takie ryski. Musiałbym... Kurde, co ja robię? Nie. Dobra. Jeszcze raz. Dobra, dobra, dobra. Aha. Enrage'owała się. Ja pierdolę jeszcze ten. Nie no, jakie, jaka wtopa, no. Centralnie po prostu się zenrage'owała, jak szedłem jej na łeb. Teraz jest źle ogólnie. Jest cholernie źle. Jaki fart. Charge'a idzie. Kolejna. Jest fatalnie. Hmm. Ja może zrobię tak.
Aha. Na niego nie podziałało. Ty niby niedługo opuścisz okolice? Chyba nie. Kurde, muszę się z nim bić. Bo ucieknie mi. Dobra. Teraz idzie. Dobrze, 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 dobrze. Stabilności nakładaj. O! Masakra, znaczy, kurde. Nie mogłem za dużo tutaj zdziałać też, no, niestety. Bo musiałem się pilnować, żeby przeżyć tą rozłupankę. No nie, no. Deviljho z Czarną Diablą. Było masakryczne combo. Mamy ogon. Mam plagę, ale trudno. Po prostu bije się. Jeszcze trochę. Uff. Najważniejsze, że w sumie nie padłem. Też o tyle spoko. Trzeba walnąć rebuff. Cały. No, ten biedny trap. Dobra, nie ten. Nie szlifuję broni. Trudno. Mam połowę białego. Więc i tak jest spoko, a czas mnie goni. Bo chłopa muszę szybko obić. O. Tego skoku nie da się uniknąć. Trzeba się zawsze zaprzeć. Oj. No właśnie o tym mówiłem. Spróbujmy się.
Rypryjówka. Dobra, Diabla za chwilę zniknie z mapy. I tak naprawdę w tym momencie jedyne zagrożenie dla mnie, bo Banbaro to nie jest zagrożenie. Siadaj na jego pazurem, gitara. Mamy amunicję. Zaraz nią podniosę. Gdzie to ammo? Jest. Okej, kot już kaput. Ale ten towarzyszący popluł się. Dostał w kły. Zostawił mi coś, nie? O, jest ta trap, ale w rogu taki. Chodź. Może go porobię. Ciężko. Spróbujmy zagrać przy tej ścianie. Kurde. No. Jest. Perfect timing, kocie. Tego właśnie chciałem od ciebie. Żebyś w takiej sytuacji dał mi healing. I przywalił Sogona. O kurde, a mi przywalił. Jest źle. Hmm. Jest zajebiście źle. Żmijowy i Banbaro, dobra. Żadnego zagrożenia ze strony innych e, potworów.
Gość jest tutaj od razu, więc bufuję się już teraz. Armoru sobie nie wziąłem, ale trudno. Nakarmy robala. Mamy wszystkie bufy. Możemy tego Banbaro jakoś wykorzystać. Nawet wiem jak. Po prostu powalimy gnoja przez Banbaro. Jedzie tir. O, z tej strony. Tak. Tak. Jest. Trochę daleko jestem. E, zero. Mamy dodatkowe powalenie. Na jego enrage'u. Teraz przydałoby się, żebym mu wsiadł na plecy. Tylko muszę jemu wejść, nie, nie Banbaro. Jakby kluczowe. Sikło z niego, więc tamten leży. Tylko ammo. Ten znowu leży. Możemy go wykorzystać po... Mówcie mi, po... Dla Insekta. On mi wyjechał. O, o. To jest chyba jego ult. O cholera. O cholera, o cholera, o shit, o shit, o shit. Ratował mnie ten cloak, nie? Ten cloak plus to, że siadła redukcja damage'u. Ale dobra, Banbaro poszedł. Śmigło. Nie weszło. Śmigło. Ja pierdzielę.
Nie bój się palić tych piguł, bo to one są. Siadaj! Jest, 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 jest. Easy. I prujemy w niego teraz. Żmijowy przyszedł. Spadł mi na łeb. Żmijowy, proszę cię. Tobi, ja ci coś zrobię, nie? Przysięgam. Jaka to jest menda, ty. Przyszedł, podarł ryja? Se poszedł. Nie mogłem z po powalenia w pełni skorzystać. Kiedy ty tracisz tego enrage'a? Ileż można być wkurzonym? <laughs> Zamknij pysk. Tak ci powiem. Ty zmieniasz lokację, ale dalej masz enrage'a. Kurde, no i teraz będą mi się rąki zbierać zamiast... Dało się. E, cztery po dwa, tu mam dwa. Jedną max miksturę. Hmm. Dobra, lecimy. W razie czego mam? Mam przerzutnik. W tym klołku możemy chwilę postać, tak czy siak, bo mam w niego redukcję cooldownu na klołki. Więc po prostu szybciej mi się naładuje stabilności. O. Ten komunikat chciałem zobaczyć. No chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź, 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 chodź. O tak, chodź, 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 chodź. Ty, Paweł Jumper! No krok! Dziękuję. No nie przed ryjem, nie przed ryjem, przed ryjem. O kurde. Dzięki, Kiciuch.
I po co ci był ten cały rage, co? Mordo, powiedz mi. Ten cały enrage, jaki w sobie miałeś. Why you have to be mad? It's only game. Jak to mawia klasyk. Gdyby był spokojny, opanowany, to pewnie by mnie zabił. No ale że zrage'ował. Stracił panowanie. To co mam powiedzieć? Mógł zabić, no, ale nie wyszło. Tak czy siak, G G. Duel zaliczony. Choć myślałem, że może będzie, będzie masakrycznie, ale opłaciło się polecieć jednak po ten resupply.